Adolf Hitler 1889-1945. Kanclerz III Rzeszy Niemieckiej, przywódca NSDAP. Był z pochodzenia Austriakiem, naprawdę nazywał się Schicklgruber. Uczestniczył w I wojnie światowej jako kapral. Po jej zakończeniu zajął się polityką. Od 1919 roku należał do niemieckiej partii robotniczej, nad którą wkrótce objął przywództwo. W roku 1920 przemianował ją na NSDAP, Nationalsozialistische Deutsche Arbeiterpartei, Narodowo-Socjalistyczną Niemiecką Partię Robotników. W roku 1923 chciał przejąć władzę w Niemczech siłą na czele bojówek SA, oddziałów zbrojnych NSDAP, próbował dokonać puczu w Monachium. Dzięki rozwojowi ruchu faszystowskiego w Niemczech, kryzysowi światowemu i umiejętnej propagandzie prowadzonej przez Józefa Goebbelsa, objął 30 stycznia 1933 roku urząd kanclerza Niemiec. Później wprowadził w Niemczech dyktaturę. Pod jego przywództwem Niemcy szybko stały się potęgą militarną i gospodarczą. Zaborcza polityka i rasistowska propaganda doprowadziły po bezkrwawym zajęciu Austrii i Czechosłowacji do wybuchu II wojny światowej. 1 września 1939 roku wojska hitlerowskie zaatakowały. Następnym celem Hitlera stała się Europa Zachodnia i Południowa. Pod okupacją niemiecką znalazły się najpierw Dania i Norwegia, później państwa Beneluxu i Francja, a wreszcie Jugosławia i Grecja. W 1940 roku rozpoczęła się powietrzna bitwa o Anglię, a od 1941 także walki w północnej Afryce. 22 czerwca 1941 roku Hitler wydał rozkaz rozpoczęcia operacji Barbarossa, ataku na dotychczasowego sojusznika Niemiec, Związek Radziecki. Gdy pod koniec 1941 roku wojska niemieckie utknęły pod Moskwą, zdymisjonował naczelnego dowódcę wojsk lądowych Waltera von Brauchitscha i przejął jego funkcję. 12 grudnia 1941 roku Führer wypowiedział wojnę Stanom Zjednoczonym. W 1942 Niemcy rozpoczęli powolny odwrót na froncie wschodnim. Po klęsce pod Stalingradem na przełomie 1942 i 1943 roku cofali się coraz szybciej, ponosząc coraz większe straty. 20 lipca 1944 roku oficerowie niemieccy próbowali dokonać na niego zamachu. Próba ta nie powiodła się, a sprawców w większości wykryto i stracono. Adolf Hitler popełnił samobójstwo w oblężonym przez Armię Czerwoną Berlinie 30 kwietnia 1945 roku. Był jednym z największych zbrodniarzy w dziejach.